Proszę Państwa, helikopter w ogniu. Część trzecia. Koras jeszcze jebie wódę. Jeszcze kurwa daje radę.
No jak mogę, to co?
Owca już kurwa wyjebał.
No weź mój fajny uśmieszek.
Ja już kurwa wymiękłem.
Budzior! Fajny uśmieszek mi zrób. Budzior, tutaj.
Sipek już kurwa też wymiękł kurwa.
Jebać kobiety.
A gdzie jest Chraper?
Ej, powiedz helikopter w oknie.
Helikopter w oknie.
No. Helikopter w
Co jest?
Buzik.
Siemano.
<laughs> Gdzie masz Michał rozpowę? No.
Słabo co?
Nie wiem, do pokoju, nie ma co. Co za chuj. A to zajebany Sipek na amen.
Sipek, wstawaj, pijemy dalej, co ty pojebało cię?
Sam jesteś zajebany, chuju.
No jesteś zajebany.
Wstawaj, Sipek, pijemy dalej. Dosyć żeś wypłakał. Jest
Nagrywasz?
Koras pije dalej.
1:50 dopiero.
Nagrywasz?
Nagrywam.
Ej, nakręć mnie, nakręć mnie, kurwa. Jeżeli ktoś twierdzi, że nie może dalej pić, to niech popatrzy na mnie i od razu mu się przypomni, że może wszystko, że może wypić tyle, ile może, że może wypić...
Koras, twoje kitki w ogóle nie widać, jakbyś miał krótkie włosy.
Kurde, nie ma krótkich włosów. O, widzicie?
No, już.
Mam długie włosy. I wiecie co wam powiem? Po prostu wszyscy mogą pić wszystko. I mogą pić tyle, że normalnie wypas. Wierzycie to? Spójrzcie na mnie. Ja wypiłem tyle i jestem luz. Sipek też potrafi, Owca też potrafi, każdy z was potrafi i każdy z was potrafi wyzwolić się z tego świata, który nazywa się Matrix. Pijąc wódkę! Pijąc wódkę!
Tak, pijąc wódkę.
Starogardzką! Starogardzką!
Wódka!
Starogardzką! I wiecie co?
Chraper?
I wiecie co?
Co Chraper robi? Pierdala kurwa grochówę, nie?
Ty, Chraper!
Pierdalaj.